Tomaszów Lubelski założył około 1590 roku kanclerz i hetman wielki koronny Jan Zamoyski. Początkową nazwę Jelitkowo, wywodzącą się od herbu Zamojskich Jelita, zamieniono w 5 lat później na obecną od imienia syna kanclerza Tomasza. W 1627 roku zbudowano tu drewniany kościół, który obecny swój wygląd zawdzięcza gruntownej przebudowie dokonanej 100 lat później. Wiele wskazuje jednak na to, że w tymże 1727 roku na miejscu starego dźwignięto zupełnie nowy kościół. Nadano mu bardzo rzadko spotykaną w Polsce formę. Oto wzniesiony z drewna obiekt naśladuje kształtami i detalami architektonicznymi budowle murowane. Tak jakby budowniczowie wstydzili się, że budują z materiału tańszego i mniej trwałego niż cegła czy kamień, ale za wszelką cenę próbowali ukryć ten rzekomy niedostatek. Jak na kościół drewniany, ta świątynia jest wielka. Uformowano ją jako pseudobazylikę. To znaczy, że nawa główna jest wyższa od bocznych, ale w nawie środkowej nie ma okien niezbędnych w rzeczywistych bazylikach. Tyle, że ściana nawy jest znacznie dłuższa niż najwyższe drzewa rosnące w naszym klimacie. Układanie jednej warstwy z kilku belek leżących jedna za drugą osłabiałoby konstrukcję. Potrzebne były więc wzmocnienia. Żeby nie psuć bryły, dodano je od wnętrza. To te występy o trapezowatym kształcie. Konstrukcyjnie pełnią taką samą rolę jak gotyckie przypory. Usztywniają ściany i zapobiegają ich rozchylaniu się. Dwuwieżowa fasada z niskimi dzwonnicami i baniastymi hełmami wydaje się nieco przysadzista. Belka tęczowa wyznaczająca granicę pomiędzy nawą a prezbiterium, barokowo wygięta, ozdobiona została krucyfiksem i rzeźbionymi postaciami Marii i świętego Jana Ewangelisty. Ołtarz główny zbudowano w drugiej ćwierci XVII stulecia i potem kilkakrotnie przerabiano w wieku następnym.
W prawym polu bocznym ołtarza postać świętego Tomasza Apostoła. Boczne ołtarze są późniejsze, bo z XVIII wieku. Znajdujemy tu charakterystyczne dla epoki motywy zdobnicze, przypominające niesymetryczne muszelki, kogucie grzebienie, płomienie wreszcie. A wszystko to w modnych na on czas pastelowych, delikatnych i eleganckich kolorach. Ambona jest wczesnobarokowa z połowy XVII wieku, może więc pochodzić z poprzedniego, starszego kościoła, niegdyś stojącego na tym miejscu. Dodajmy jeszcze chór muzyczny z niewielkim instrumentem ozdobionym rzeźbionym prospektem organowym. Postać króla Dawida z harfą przypomina o jego patronacie nad muzyką. Całość zdobiona motywami rokokowymi. Oto i całość wyposażenia, choć warto zwrócić uwagę na fakt znamienny. Drewniany kościół kształtem i formami architektury został celowo upodobniony do budowli murowanej. Dlaczego więc, skoro ponoć wstydzono się taniego materiału, nie otynkowano albo nie pomalowano całej świątyni wewnątrz i na zewnątrz? Może nie starczyło czasu albo pieniędzy, albo może właśnie tak miało być, nieco prowokacyjnie, zaskakująco, tak jak lubiano w czasach baroku. Jakkolwiek było, powstało dzieło niebanalne i bardzo cenne, Kościół w Tomaszowie Lubelskim.